Cześć, witajcie na naszym kanale. E, dzisiaj odcinek specjalny, trzy tysiące subskrypcji. Zaczynamy. Jason poszedł siku. Ja sobie założyłem na chwilę maskę. Jeśli możecie, zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli ktoś jeszcze nie zostawił na naszym kanale. To dziwna ta maska, trochę za mała chyba dla mnie, broda mi wystaje. Oglądajcie do końca, na końcu będą wyniki konkursu dwa razy pięćdziesiąt złotych PaySafeCard oraz V I P na naszym serwerze, ale też będą dwie nagrody niespodzianki dla osób, które zadały pytanie. Trochę mała ta maska. Ok, a teraz lecimy z pierwszym pytaniem. Kupicie M C Premium i będziecie mieli własne skiny, czyli kupiliśmy Minecrafta Premium. Mamy już Minecrafta Premium, ale jedną wersję myślę, że kupimy w przyszłości jeszcze jedną, żebyśmy mogli gdzieś tam razem sobie działać na tym, na jakichś serwerach, takich, gdzie nie można no premium. A co odnośnie skinów, ja skina nie potrzebuję, nigdy nie potrzebowałem.
Ja tak potrzebuję.
A, a ty?
I tak, ja tak.
No to ty, ty czasami grasz na premium. Dobra, lecimy dalej. Co zro- czy zrobicie taki event, że będziecie rozdawać darmowe trzydzieści gemów? Tak, zrobimy taki event, ale to na pewno dużo, dużo później.
Tak, tak, tak.
Myślę, że w okresie wakacyjnym zrobimy taki konkurs na solo dla widzów i będą grali i będziemy rozdawać, kto, kto będzie pierwszy, to, to dostanie trzydzieści gemów. Dobra, lecimy dalej. Kolejne pytanie to zadał Kamil Antos. Teraz Crystal. Jaki jest wasz ulubiony smak lodów? Jaki jest twój ulubiony smak lodów?
Eee, e,
Pół godziny później. Mój? Ja nie mam ulubionego, chociaż ostatnio mi smakowały pistacjowe, ale tak to była śmiet...
ja wiem już.
Lubię śmietankowej ze swoją jakąś polewą.
Ja, ja lubię e, ten e, ogórkowy konserwowy. No, to jest mój ulubiony smak.
Lodów?
No.
<laughs> Dobra, leci dalej. Ogórkowy konserwowy, bo on jest maniakiem ogórków konserwowych, wciska codziennie po jednym słoiku.
<laughs> Tak jak pies.
<laughs> Dobra, leci. Tak. Czy od razu leciał wam takie fajne suby? Nie, nie od razu nam nie leciały takie fajne suby, chociaż nie, na początku mieliśmy dość szybko bazę sto albo dwieście subów, ponieważ moja praca jest związana trochę z, z robotyką, więc miałem, że tak powiem, mogłem gdzieś komu powiedzieć, że po prostu zakładam kanał, tak, dzieciom, którym gdzieś prowadzę zajęcia. Dobra, jaką grę najbardziej lubicie? Twoja ulubiona gra?
E, moja gra
Nico Brawl Stars zada- zadaje.
e, w Brawl Starsie?
No jaka jest twoja ulubiona gra?
Ulubiona.
No, nie, gra. Nie, ogólnie.
A.
Jaka gra? Nie, <laughs> gra w Brawl Starsie.
A. Gra?
Najbardziej jaką lubisz grę?
Minecraft.
Minecraft?
No Minecraft.
Bardziej Minecraft?
No bardzo.
No. A ja nie wiem o swojej ulubionej gry. Kiedyś moją...
I to nie Brawl.
Nie. Nie, moją kiedyś ulubioną grą był Counter-Strike, StarCraft, Diablo dwa.
Quake. A teraz czy mam jakąś ulubioną grę? Nie, raczej nie. Gram w różne gry, które możecie na Grucha X D zobaczyć, chociaż tam dopiero się rozwija ten kanał i pojawi się coraz więcej gier. Na naszym kanale też się pojawi coraz więcej gier, to że zaczęliśmy od Brawl Starsa, Minecrafta, to będzie ich teraz coraz więcej. Dobra, lecimy dalej. Od ilu lat macie kanał? Kanał mamy od, chyba założony był dwudziestego lutego dwa tysiące dziewiętnastego, ale zaczęliśmy nagrywać od gdzieś dwudziestego kwietnia, czyli pierwszy nasz odcinek to był jak jajko, pamiętasz? E, kręciliśmy na naszym robocie, co zbudowaliśmy i malowałeś jajka, tak? Pamiętasz? Na Wielkanoc.
No, to było ekstra.
Na Wielkanoc, to był pierwszy odcinek.
Musiałem iść do kuchni.
Tak. Jaki masz telefon? Ty nie masz telefonu.
Ja nie mam!
<laughs> A ja mam, ja mam Xiaomi siódemkę jakąś, Note, coś tam, nie wiem, nie mam pojęcia jaką mam, mam Xiaomi. Od kiedy grasz w Brawl Starsa? W Brawl Starsa gramy od roku?
No.
Ponad. Xiaomi jakiś mam. No coś tam, siedem. Nie wiem. Do końca. W opisie napiszemy ci. Kto wymyślił pomysł, żeby zaczął nagrywać na YouTubie i z jakich gier? Kto wymyślił? Ja? A ja wymyśliłem, tak. Ja wymyśliłem i zaczęliśmy nagrywać od Brawl Starsa, bo taki był, bo to był nasz pomysł, żeby nagrywać, oglądaliśmy innych i no jakoś chcieliśmy się pobawić na YouTube.
Ja zapomniałem. Ja ciągle to sobie.
Tak, i powiedzieliśmy, a razem spróbujemy, tak? To, no to spróbowaliśmy. Czy będziesz nagrywał inne gry, a nie tylko Brawl Stars? Tak, ziomek, będziemy nagrywać inne gry, tak jak mówiłem, pojawi się stopniowo coraz więcej tych gier, więc nie będzie to tylko Brawl Stars ani Minecraft, pojawią się inne gry. Dużo innych gier. Mamy dużą kolekcję gier na Xboxie, na P S cztery, więc tam będziemy też pokazywać te gierki. Czy zrobicie plan odcinków? A czy robicie plan odcinków? A, no tak, ja, dobra. Tak, robimy, planujemy sobie odcinki, co będziemy nagrywać um, na poniedziałek, jaki odcinek będzie, chyba o to ci chodziło, Miko. Miko, e, co nagrywamy w piątek, przeważnie w weekend nagrywamy najwięcej odcinków. No i dzisiaj na przykład nagrywaliśmy odcinek, który pojawi się dopiero w czwartek, tak.
Mhm.
Więc do przodu nagrywamy sobie te odcinki. I planujemy, co będziemy nagrywać, chociaż czasami to nie da się zaplanować, bo jeśli jakaś aktualizacja jakaś w Brawl Starsie, no to nagrywamy to, co wyskakuje. Ile wydaliście na cały sprzęt? Hmm, to jest trudne, trudne pytanie, bo nie mam pojęcia, ile wydaliśmy łącznie, ale myślę, że tak około dwudziestu do trzydziestu tysięcy.
Ty, ty, to, ty, ty, ja nic nie wiem.
A wróciło wam się? Nie. A warto było?
Papu.
Tak, warto było. Tak, papu, pozdrawiam, pozdrawiam papuga. Kogo z adminów lubicie najbardziej, jeśli chodzi o aha, adminów?
Admin.
Na papug, tak. Adminów w Minecrafcie. Nie, nie wiem, wszyscy są fajni. Dobra, lecimy dalej. Ile macie lat? Ile masz lat? No ja?
Zna, znaczy siedem i pół.
siedem i pół, ja mam trzydzieści pięć prawie.
Ty za to.
Z jakimi youtuberami masz kontakt?
Wtedy, e, czekaj mnie.
Nie, to będzie niespodzianka. Mamy kontakt z parę youtuberami, szczególnie ja, on jeszcze nawet nie wie z kim, tak do końca.
No.
Ale myślę, że mam z takimi paroma, które mają powyżej miliona.
O!
Cii, teraz lecimy dalej, nic nie mówimy. Co cię skłoniło do zaczęcia nagrywania na YouTubie? Co cię skłoniło? Czemu nagrywam na YouTubie? Bo jest fajnie. Tak? Do zabawy to nagrywamy.
No bardzo.
Dla jaj.
Dla.
Dla Kiedy wyjdziemy na Pokemony? A, kiedy wyjdziemy na Pokemony? Pozdrawiamy Złoczew. Pojedziemy kiedyś do Złoczewa, myślę, że um, połapiemy Pokemony z osobami ze Złoczewa. Tam dużo łapie osób. A kiedy my też wyjdziemy, no jeśli się zrobi trochę cieplej, bo chociaż nie ma zimy, można wychodzić, ale ty byłeś ostatnio przeziębiony, tak, bo zimno wiało. Raz mieliśmy taką pogodę, ale mieliśmy inne zajęcia, więc nie mogliśmy. Ale na pewno wyjdziemy, jak się pojawi dużo lepsza pogoda, jak będzie tak dużo, dużo na plusie, to będziemy często nagrywać Pokemony. Czy macie team dla widzów w Brawl Starsie? Mamy dwa teamy, jeśli chodzi o Brawl Starsa. Mamy Uniwersytet Robo, który ostatnio trochę poczyściłem, bo jest jeszcze pięć wolnych miejsc, jeśli ktoś chce dołączyć. Mamy jeszcze jeden team Wataha na tym moim drugim kanale Grucha X D, jeśli ktoś chce tam dołączyć, tam są dwie osoby, ja i ktoś jeszcze. Czy nagracie kiedyś Fortnite?
Tak, tak, nagrywaliśmy, ale ty, ale ty już y, ten.
Nagrywaliśmy kiedyś Fortnite'a.
Tak, a ty, a ty mówisz.
No bo przegrywałem cały czas.
A, wygrywałem.
Nie. Nagramy Fortnite'a, tylko muszę zmienić, zmienić, zmniejszyć, zwiększyć, że tak powiem, miejsce na dysku, bo mam zapchane i musimy usunąć parę filmów i dopiero wtedy zainstalujemy Fortnite'a ponownie.
Mm.
Ile kosztuje mikrofon ten, co wy macie? Ten Novox N C jeden chyba kosztuje trzysta albo czterysta złotych. Ale będziemy się przenosić na nowego. Tam jest Novox N C. Nie wiem nawet jaki on jest.
A tu.
Jakiś nowy, ale to zobaczycie na kanale Grucha X D. Będziecie mieli intro? Tak, będziemy mieć własne intro.
Tak.
E, już mogę wam powiedzieć, że mamy cztery piosenki, które będą do tego intro leciały. E, będzie jedna piosenka, ale mam cztery do wyboru. Pierwsza albo takie. Dobra, nie będę puszczał całej, to jest druga. Któraś z tych piosenek będzie na pewno naszym intro. Ale nie wiem jeszcze która, bo cały czas się zastanawiam. No intro będzie nasze dość długie, bo będzie miało dwadzieścia albo trzydzieści sekund nawet, bo chcemy tam dużo fajnych rzeczy wrzucić, ale myślę, że będzie ciekawe. I to chyba mi się najbardziej podoba to.
To.
No zobaczymy. Tak, intro będziemy mieli. Już miałem, jedno intro już mieliśmy, ale zmienimy na, na nowe. Jaki jest wasz ulubiony youtuber?
E.
Mój? Polski, Rezigiusz, yy, a zagraniczny Dude Perfect. A twój?
A mój to...
Szymek?
No,
Nie oglądam.
oglądam.
Czy będzie konkurs w Zoba na boksy, czy coś takiego? Mm, możliwe, że będzie. Zrobimy jakiś konkurs na Zobę. Będziemy trochę wracać do Zoby, bo fajna gierka. Na razie mam mało postaci, mam chyba cztery, a ty?
Dwie, trzy.
Trzy. Kiedy reaktywacja serii Pokémon? Jeśli będzie trochę cieplej, to Gaming Gabi na pewno wyskoczymy w jakiś weekend. No dzisiaj u nas trochę wieje, jest słońce, ale jest trochę zimno. Około czterech, pięciu, sześciu może stopni. Dobra, jaką pizzę pan najbardziej lubi? Ja jaką naj...
Ja.
Ty to powiedz, jaką ty lubisz, ja powiem ci, jaką ja.
Margarita.
Margarita. A ja najbardziej ostrą.
Hmm. A, o.
Tak, jakąś jalapenos i tak dalej. Teksańska masakra i inne takie. Czy będzie ulepszony serwer Discord i M C? Tak, będzie, wiesz o tym wszystko Tomasz, więc... Okej, czy nagracie specjalny odcinek z mamą? Z moją mamą czy z jego mamą?
No to e, e.
Z moją mamą na pewno może coś nagramy, bo mama gra chyba w Brawl Starsa, bo ty jej pokazałaś, czyli swojej babci, a nasza mama nie będzie nigdy chyba na kanale.
Tak. Tak.
Czy twoja mama nie będzie nigdy na kanale? Moja może będzie, jeśli będziemy nagrywać, czyli z twoją babcią, będziemy nagrywać Mike, Brawl Starsa, bo gra, tak? Babcia gra? Gra.
Gra.
Bo ty jej zainstalowałeś nawet, nie?
No. By sama zainstalowała.
<laughs> Kiedy konkurs na P S cztery?
Ale wszystko.
Konkurs na P S cztery, tak jak już kiedyś pisaliśmy, będzie przy dziesięciu tysiącach subskrypcji. Czy robi, zrobicie streamy? Tak, będziemy, chcemy robić streamy, to bardzo, ale jak widzicie, mamy problemy internetowe. Mieszkamy na wsi, mamy internet radiowy i... Tak, wieśniacy. <laughs> I mamy problemy internetowe i no ten zasięg jest słaby i już no na razie nie będziemy. Zobaczymy, jak nam się uda. Już testowałem parę razy, ale było to słabe. Router jeszcze muszę wymienić na lepszy trochę, bo coś tam szwankuje. Czy zagracie w Sonic Mania? Graliśmy w Sonic Mania kiedyś, ale czy będzie na kanale?
Tak.
Będzie na pewno. Zróbcie serię Mario Maker, czy robicie poziomy w Mario Maker? Nie gramy w tą grę, możemy spróbować Mario. Kiedyś graliśmy chyba.
No chyba.
Nie, nie pamiętam, czy grałem. Ty grałeś chyba.
No to chyba.
Zróbcie serię, gdzie gracie w przesłane wam fangame. Dobra, okej.
No.
Czy będziecie nagrywać coś na dworze? Tak, będziemy nagrywać na dworze. Na pewno Minecrafta Eartha będziemy nagrywać oprócz gier.
Tak.
Właśnie, mamy gry Minecraft Earth, Pokémon i tak dalej, ale będziemy nagrywać różne challenge na dworze. Mamy, czekają na nas od pół roku prawie pojazdy wyścigowe, tam będziemy dużo nagrywać.
Bo najszybszy mój.
Nerfy będziemy nagrywać, wyzwania i tak dalej. Będziemy mieć też wyzwanie z lasem. Forest Challenge, a to się dowiecie niedługo. Jak wam się żyje? Jak ci się żyje?
Dobrze.
Dobrze. Xbox czy P S cztery? Co wolisz?
X.
Mamy obydwie konsole, ale chyba bardziej gramy na Xboxie. Mamy Xboxa One X i P S cztery Pro.
Tak.
Ale jeszcze mamy okulary na P S cztery.
No.
Też są fajne, ale nie. Bardziej Xbox, nie?
No bardziej Xbox.
Ile wydaliście na cały sprzęt? No tak jak wcześniej pi-, mówiłem, chyba dwadzieścia trzydzieści tysięcy. Kamery, lampy, komp, mikrofony. Mamy mikrofony Rode'a, jeśli chodzi o, o aparaty, ale też mamy mm, I inne takie. No, kiedyś będzie odcinek o sprzęcie, więc. Ulubiona gra? To już mówiłeś, tak? To wszystko Marka. Jakiego Marka? Nie znam Marka. Wiktoria, dobra. Siema. Ile wydaliście na sprzęt? To już było. Czego, czemu le, le, nosisz na odcinku maskę? A to wam nie powiemy, to będzie u niego na kanale się pojawi na dadson kropka p l informacja, czemu on nosi maskę. I tam wszystko wyjaśni, czemu nosi maskę. Powiem wam, że to będzie zwią- jest związane z dwoma rzeczami, z challenge'em, a drugi jest związany z YouTube'em. Od czego nagrywa... Od czego zacząłeś nagrywać na YouTubie, jakim sprzętem? Właśnie, zanim zaczęliśmy nagrywać na YouTubie, to nagrywaliśmy pierwsze to jajeczka, ten malowanie, czyli robotyka. I później Brawl Starsa i zaczęliśmy nagrywać... Um, czym zaczęliśmy nagrywać? Canonem sześćset D, którego jeszcze mamy, no i, i GoPro trójeczką.
Tak.
Tak, tak. A teraz mamy inne już Xiaomi i tak dalej. Mamy kamerki internetowe Logitecha, bardzo fajne. A D. Dobra, lecimy dalej. O Jezu, jaka jest różnica wieku między wami? Ty masz siedem, ja mam trzydzieści pięć, to trzydzieści pięć minus siedem?
E, no, e,
dwadzieścia osiem, tak?
tak.
dwadzieścia osiem lat. Czy Jason grał w, z gry z twojego dzieciństwa? Grałeś w jakieś gry z mojego dzieciństwa?
Jakie?
A grałeś w tanki, pamiętasz, grałeś w Fabiana tanki? Te.
A no tak.
To grał w takie gry, gry na komputer, tak? A gry takie planszowe też. Eurobiznes, tak. Wasze ulubione wspólne danie. Danie do jedzenia, co najbardziej lubisz?
Pizza.
Pizza?
Pizza.
Pizza chyba, jak wspólne. Ale już nie jem pizzy, bo ja muszę się trochę odchudzić.
Wiem.
Czego nigdy byś nie zjadł? Nie zjedli. Czego byś nigdy nie zjadł?
Jajka.
Jajko. <laughs> Jajko. Tak. On jak jajko czuje, to już wylatuje na dwór po prostu. <laughs>
Nawet zamykam drzwi.
A czego ja bym nie zjadł? Ja bym chyba wszystko zjadł. Bo wszystko jem. Nie ma chyba takiej rzeczy, które bym nie zjadł. Nie przypominam sobie, czego bym... Nawet bym robala zjadł. Chętnie bym nawet spróbował pająka. Lubię oglądać ogólnie kulinaria, dużo gotuję i tak dalej. Czego boicie się najbardziej? Czego się boisz najbardziej? Bo o tyle rzeczy się boi, że...
<laughs> No pewne.
Ostatnio byliśmy na wystawie pająków, więc możesz powiedzieć, że się boisz pająków.
Tak, no pewno, e, e, no, tak, a, no. A ty się bałeś takiej gąsienicy.
Nawet do glawy. Ale to gąsienicy się bałem, tak, tej takiej ohydnej, ale... <laughs> Ale ty się bałeś nawet podejść do tego, no, terrarium.
Ja się...
Stałeś dwa metry nad tym terrarium, o, jaki fajny pająk, tak.
Mm.
Czyli on chyba się najbardziej boisz pająków, nie? Jakbym ci tutaj tę tarantulę, to byś się bał?
A, to by...
Czy czego bardziej się boisz? Ja nie wiem, czego się najbardziej boję.
Pająk. Ja, ja bym, ja bym tak do amunicji.
Dobra. Wasze wspólne marzenie. Jakie mam marzenie? To trudne pytanie, powiem ci.
Trudne.
Olaf, Olaf. Nie mam pojęcia.
Czekaj, wiem, ja już chyba... A, nie mogę.
To myślę, że nie wiem, odpowiem wam na to pytanie. Będzie wspólne marzenie, nigdy nie myśleliśmy o tym. Dobra, czy Jason ma rodzeństwo?
No czy masz brata lub siostrę?
Mam! Mam.
Masz?
Mam.
<laughs> Tak, ma Aurelia się nazywa. Też nagrywa, jeszcze nie nagrywa, bo ma dopiero trzy i pół roku, ale zacznie nagrywać, ale takie bardziej... Ona uwielbia co? Pony. Więc tam będzie wszystko w pony, różowe pony. Jaką grę Jason nie może grać? Zakazuje już mu jakiejś gry? Tak, Jason nie może grać w G T A pięć. Inne takie. Horrory na pewno też na razie.
O!
Na razie takie nie. Strzelanki Counter Strike'a myślę, że na razie też nie, nie może grać. Wymarzona podróż. Gdzie byś chciał pojechać najbardziej?
Do, do, by, do bym chciał, czekaj. Do, do,
Ja, ja bym chciał dojechać do Stanów Zjednoczonych i do Japonii. Dwa kraje. I do no, Chin. No to bym dużo chciał. Do Rosji bym chciał.
ja bym chciał do...
Do Albanii.
Ja bym chciał...
Na Księżyc byś chciał? No wymarzona podróż. Gdzie byś chciał po-, po-, podróżować? Do takiego kraju?
Ja bym chciał do...
Na bezludną wyspę. Ja nie wiem. No nie wiem, gdzie chciał.
Czekaj, y, nie wiem, no nie wiem.
Nie wiem. Jaki macie sprzęt do nagrywania? Do nagrywania mamy przeróżny sprzęt, począwszy od kamerek internetowych Logitecha, po kamerki sportowe GoPro, Xiaomi, poprzez dwa aparaty, jeden Canona, Canona, nawet już zapomniałem nazwę, widzicie. Panasonica mamy też Lumixa i Canona mamy nowego G siedem X Mark trzy, Panasonica Lumix G H pięć, Canona sześćset D, no jeszcze jakieś inne mamy, do, jeśli chodzi o nagrywanie. Jakie macie komputer i konsole? Konsole mam Xboxa, mamy Xboxa One X, P S cztery Pro, P S dwa, P S jeden, Nintendo, Pegasusa. Co jeszcze mamy? No to jeśli chodzi o konsolę, to wszystko. Jakie macie komputery? No mamy dwa stacjonarne i masą, masę ilość laptopów, chyba z szesnaście laptopów. Gdzie mieszkacie? Na wsi. Bo jesteśmy wieśniakami, tak?
Wieśniak, wieśniak.
Ojeju!
A!
Dodasz mnie do znajomych? Tak, dodam cię, jak nie zapomnę. Lubisz kierowców taksówek? Nie jeździmy taksówkami.
Nie.
Ile masz lat? To już było, kiedy masz urodziny? Mam w kwietniu, ty masz kiedy?
E, w grudniu.
W październiku.
Paź, no, październik.
Czy masz jakieś zwierzę? Jeśli tak, to ile? Ile?
E, tak to ryba.
To ile lat? Ryby mamy.
I glonojada, i ślimaka, a tak to e, sąsiadki pies do nas.
Ryby ma... Tak. Tak, i mam jeszcze e, pszczoły, które teraz śpią.
No.
I mrówki. I teraz tak, ile masz znajomych w Brawl Starsa? O mat.
No to ja mam dużo.
Ja też nie, nie liczę, ale bardzo dużo.
Ja też.
Czy możesz nagrać ze mną odcinek? Oczywiście możemy, dzisiaj będziemy... Nie, dzisiaj to już nagrywaliśmy. Bo to leci w inny dzień. Jak masz na imię? Jak masz na imię?
Na, naprawdę, czy...
No jak masz na imię? No naprawdę.
No jaś.
Jaś, ja mam Tomasz. Ile nagrywasz na YouTubie? To było od kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego. Czy żyją twoi rodzice? Żyją twoi rodzice?
No tak!
<laughs> Moi też. Jaki masz dom? Piętra czy ma? Nie, mamy parterowy dom, a do góry mamy strych, ale w przyszłości będziemy planować, że do góry będzie nasze studio nagrań, będziemy mieć tam studio do grania i tak dalej.
Tak.
Jaki, jaki języki umiesz?
Kończyłam.
<laughs> Konnichiwa. On umie.
Tylko to umiem z japońskiego.
Nie umiesz, umiesz jeszcze liczyć po jakiemu? Po koreańsku.
A koreańsku Hana, Tul, Set, Net, Tasot, Jasot, Ilgop, Jadul, Ahop, Dul, Hana, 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 Tul, Hana, Set, Hana, Net, Hana, Tasot, Hana, Ilgop, Hana, Jodul, Hana.
Licz.
Coś tam nie pamiętam już dalej.
Tak, ale jeszcze angielskiego się uczysz, a ja niemiecki i mój, mój angielski, który jest po prostu kalectwem. Mam nadzieję, że zaczynam po, ponownie uczyć się angielskiego kiedyś to w liceum było, ale to jest... Dobra. E... Czy masz dziewczynę?
Panie!
Ja mam żonę, <laughs> więc nie mam dziewczyny. Jaki jest twój ulubiony skin?
Kin, e, ale do czego?
No do Brawl Starsa chodziło, no.
E, El Rey Primo.
Tak?
No.
Mi się najbardziej skin podoba do ośmiobitowca. Teraz, w tym momencie.
No.
Czy lubisz kupować skiny?
Ja tak.
No, no każdy chyba lubi kupować. Kiedy będzie live? Nie mam pojęcia. Jaki masz zawód? Mój zawód to jest grafik komputerowy oraz mam drugi zawód, to już e, ściemniacz jego.
Komputerowy. Muza!
Programista. Jest, no właśnie. E, kiełbasa czy parówka?
Parówka.
Kiełbasa. Jaka jest twoja ulubiona postać?
<laughs>
W Brawl Starsie pewnie chodzi, więc...
e, Leon.
Pike.
<laughs>
E, ile, na ile subów piosenka? No piosenkę właśnie tworzymy, ale nie, nie powiemy jaką. Może nam się uda wypuścić po tym, po tych pytaniach. Więc myślę, że będzie w następnym tygodniu, bo ktoś nam pomaga. Ktoś nam pomaga pisać teksty, ale ktoś nam pomaga zaśpiewać za nas, bo my jesteśmy kalectwem, jeśli chodzi o piosenki. My się zajmiemy czym innym.
Ta, e,
Filmem złożymy to wszystko w całość.
ale, ale podaj banany, to, to ja umiem.
Kiedy masz imieniny? Nie mam pojęcia. Ja mam we wrześniu.
Ja też nie mam.
Ja mam we wrześniu, a ty nie wiem kiedy masz, nie pamiętam. Jaki masz kolor oczu? Niebieski. Ja też mam.
Ty masz też niebieski.
Ile wydałeś na Brawl Starsa?
<laughs>
Nie wiem, z trzysta czterysta złotych. Ile masz skinów? Ile masz skinów?
Dwa,
No ja nie wiem, ile mam skinów. Możecie zob- ja nie mam, nie mam pojęcia.
trzy, cztery, czekaj, cztery skiny. Cztery skiny. Pięć, sześć.
Skąd masz tyle skinów?
No mam, jeszcze mam Shelly e, tą, którą można było dostać dwa tysiące osiemnastego roku, ale już jej nie można.
Dobra, lecimy dalej. Ostatnie pytanie. Lubisz mnie i nagrywać na YouTube? Tak, lubimy cię. Wiktoria i nagrywamy. Tak, lubimy nagrywać. Czym nagrywacie? Jakim programem? Nagrywamy O B S Studio yy, i jeszcze drugim programem, który się nazywa Streamlab O B S. Czym montujemy? Montujemy w Premiere Pro.
No i jeszcze bawimy się Audacity trochę. Skąd bierzecie taką fajną muzykę? Skąd bierzemy muzykę do filmów? Bierzemy to z... Mamy wykupiony abonament na artlist kropka i o. Tam za pewną kwotę mamy dostęp do bardzo dużej ilości muzyki, którą możemy sobie pobrać i możemy sobie ją e, cenę abonamentu mm, umieszczać na naszym kanale. Jaki jest wasz ulubiony film z waszego kanału dadson kropka p l? Jaki jest film? Film, który kiedyś nagraliśmy.
E, mój,
Jaki to jest twój ulubiony film, który...
mój ulubiony film to jest z tym nubkiem.
A, z tym nubkiem, ten ostatni?
No, z tym nubkiem.
Z tym... Tak, tak, najgorszy polski nubek w Minecrafcie.
Ten.
Tak, powiem ci szczerze, że nie mam pojęcia, jaki jest nasz ulubiony film, który nagrywaliśmy. Dużo nagrywaliśmy Minecraftów, jakieś karty w Brawl Starsie, Rush Warsy, no, których już nie ma, Lego Minecraft nagrywaliśmy.
O, nowa postać.
Nie ma takiego mojego ulubionego.
Ja, ja mam
To nubek, tak, bo to ostatnio. Ile macie marzeń, jeśli chodzi o YouTube? Jakie macie marzenie?
YouTube.
Marzenie.
Em, marzenie.
No, o, jeśli chodzi o YouTube, czyli na przykład, nie wiem, chcielibyśmy przekroczyć tą dziesięć tysięcy, tą subskrypcję, a dalej to
Em, będziemy mieć, mi, mieć, mieć dziesięć milionów
dziesięć milionów, nie da się chyba mieć w Polsce dziesięć milionów na tą chwilę. Ile chcecie mieć subów? O właśnie, to jest to samo pytanie.
subskrypcji.
Ale wracając do marzeń, chcemy, żeby wszyscy się dobrze bawili na naszym kanale, tak? Żebyśmy mieli dużo widzów, którzy będą gdzieś tam pisali do nas komentarze i tak dalej. Jak chcecie mieć subskrypcję, dziesięć tysięcy nam jakiś próg to jest, który nam tak, do którego chcemy dążyć. Największy polski youtuber według was, wymieńcie jednego.
Y,
Rezi. Zdecydowanie Rezigiusz, moim zdaniem. Największy pod względem kontentu, pod względem jakości filmów, muzyki, osobowości.
no też Rezi.
Komputer... Rezi, naj, najbardziej mi się podoba Rezigiusz. Dobra, dalej. Ile w życiu wygraliście dziesięć puch na Showdownie? O, ile razy wygrałeś solo?
Solo to już nie pamiętam, ale sprawdzałem.
Ja też nie pamiętam. E, pytanie, czy nagraliście byście odcinek z, z Clash Royale? Tak, na twoim kanale się pojawił już Clash Royale, na naszym był chyba Clash Royale, na dadson kropka p l.
Tak. Tak był.
No i teraz myślę, że też pojawimy, wrócimy do, do Clash Royale, trochę zaczniemy grać go ponownie. A, dodaj do znajomych, dobra, dodamy się.
Bo są dwie nowe postaci tu.
Ja nawet, o Jezu, ja dawno nie grałem. Dobra, kolejne, o Jezu.
No.
Za ile macie komp- za ile macie komputerów? Ile chyba było? Nie za ile. Ile macie komputerów? Dwa komputery stacjonarne i piętnaście?
Trzy.
Nie wiem, ile mam tych laptopów.
Trzy. A laptopu mam laptop.
Dużo. Po ile macie lat? To już było, będziemy lekcje w terenie, to chodzi o Złoczew, o zajęcie z robotyki. Tak, będą lekcje w terenie, będzie łapa łapać drona naszego. Jaka jest wasza ulubiona postać?
Czym?
No, Brawl Starsie.
No, no bo to było już.
A, Spike. Lubi pan zajęcia robotyki? Nie.
<laughs>
Nie lubię, dobrze, żartuję. Pozdrawiam wszystkich, Wojtków, Kacprów, Wiktorię, Weronikę i, i, i tak dalej. Jaki jest wasz cel subów na YouTubie? dziesięć tysięcy na tą chwilę.
Macie jakie zwierzęta? Było. Jak sprawują się wasze pszczółki, mularki? Bardzo dobrze sobie śpią, czekają na wiosnę. Gra pan w jakieś inne gry prócz Brawl Starsa? Jeśli tak, to jakie tytuły? No dużo gram. Teraz zacząłem z powrotem, wró- wróciłem po roku czasie w Counter Strike'a. No myślę, że zagram też w G T A pięć. A tak to raczej mobilne gierki, ale myślę, że dużo będzie gier teraz na moim kanale, na komputerze. Jakie miał pan oceny w podstawówce?
Uuu, to ja już nie wiem.
Nie, nie będę się tu chwalił. Różne.
Ja na pewno nie.
Lubicie swój kanał na YouTubie?
Tak.
Lubicie słodycze?
Tak.
Tak, to jest <clears throat> słodycz to żerca. A jest gardło, już mnie boli. Jakie jest wasze ulubione jedzenie? To już... Jakie jest twoje ulubione? Co lubisz najbardziej jeść?
Kinder jajko.
Kinder jajko.
<laughs> To słodkie.
Ja nie wiem, co najbardziej lubię jeść.
No i było.
Ostatnio mi przysmakowały bardzo jabłka, więc bardzo dużo jabłek jem. Jaka jest niespodzianka do wygrania? Nie powiem, jaka jest niespodzianka do wygrania. Oglądał pan kiedyś anime? Oglądałem. Ty też oglądałeś. W bloku czy w domu? W domu jednorodzinnym. Macie ogród? Tak, mamy bardzo duży ogród. Jest dużo koszenia w trawy, bardzo. Mamy tam masę drzew. Mamy drzewa owocowe, maliny, jeżyny, agresty.
No i tak dalej.
No i mamy dużo roślin.
I kibelek tam jest jeszcze.
Tak, i mamy dużo roślin ozdobnych. Posiadacie kaktusa w domu? Tak, gdzieś jest jakiś kaktus, się znajduje.
A no tak, jest.
Jest tam, a jest, w szklanej tej w salonie, dobra. Czego nie lubicie jeść? Ja raczej wszystko.
Jajka to już było.
To u niego jajko. Lubicie kolę?
Tak.
Chociaż nie wolno pić coli, kola jest ble. Jak się niedługo pojawi na... Jaka seria się niedługo pojawi na kanale?
E, jaka? Bo to ja nie wiem.
Jaka seria? No myślę, że Minecrafta seria. Będziemy ciągnęli ją w wersję, serię naszą survivalową na serwerze naszym.
No tak. Rio.
Może dołączyć M C Wataha.
Dawaj dalej.
Jesteś fanem Jasona z filmu Piątek trzynastego?
Nie wiem, co to nawet jest, więc nie wiem, o co chodzi.
A nie wie, a nie wie. I właśnie tutaj myślicie, że Jason to jest nazwa z filmu, a to naprawdę jego ksywka to znaczy Jaś, czyli Jasiek, i Son, czyli syn tata.
Jest, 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 jest tam maska, jest tam, ma, jest tam maska.
Tak, Jasona. On nie oglądał nigdy go, tego pana, z, co chodził za innymi, gonił im z maczetą. Nie, on nie oglądał Jasona i to nie z tego się wzięła nazwa, tylko tak jak wam mówiłem, Jason to znaczy Jaś, czy Jaś i Son, syn.
Dobra. Tylko na pewno wiem, tylko na pewno wiem, że on walił e, z tym. Że on walił siekierą. Chyba tak.
Ile macie lat? Dobra, zrobisz mi, bo lubisz mnie. Czemu zacząłeś nagrywać na YouTube dla pieniędzy czy dla zabawy? Dla zabawy. Jaką grę lubisz najbardziej? Było, lubisz widzów? No lubię, wiesz.
Lubię. <laughs>
Będziesz robił jakieś specjale? Tak, będzie dużo specjali. Imiona macie, dziewczyny mamy. Okej.
Ja nie wiem.
Okay. <laughs> Co gracie? Gdzie mieszkacie? Na wsi mieszkamy. Ile macie lat? Czy lubicie Eluwinę?
Tak.
Nie.
Ja lubię Elwinę.
Ja już nie lubię. No i to wszystkie byłoby pytania do nas.
Bardzo ci dziękujemy. A teraz oglądajcie na sam koniec oczywiście losowanie poprzedniego mm, konkursu. Zobaczymy, kto wygrał. Zaraz wszystko powiemy. Jeszcze powiem wam jeszcze jedną fajną rzecz. Ok, to teraz wyniki e, osób, które wygrały w poprzednim konkursie. Najpierw zaczniemy od pięćdziesięciu złotych. Dwie osoby wygrywają i pięćdziesiąt złotych PaySafeCard wygrywa Olaf Olaf i Yoshi Robo. Dziwne macie te nazwy. Oni wygrywają pięćdziesiąt złotych, a V I P-a na nasz serwer Minecrafta M C Wataha wygrywa Perwol. Też nazwa dziwna, kiedyś był taki proszek Perwol. A jeszcze mamy dwie, jedną niespodziankę do... Dwie. Dwie niespodzianki. Jeśli chodzi o osoby, które zadawały nam pytania. Są to gry, które ja dropnąłem na Keydrop. Będzie o tym odcinek, oglądajcie. Tutaj macie kod rabatowy na dwa złote, jeśli ktoś chce na Keydropie pograć. Jeśli piszecie nasz, e, nasz, nasz kod dadson kropka p l, to zostaniecie właśnie ten dwa złote na start. I osoba, która ostatnio dropnąłem jakieś dwie gry, nie wiem co są gry, nie mam pojęcia. Znaczy jedna wiem, bo jest, kiedyś nią grałem, jak byłem młodszy. No to tą grę wygrywa Crystal, jedną grę, a drugą grę wygrywa Decaf Best czterdzieści dwa. Napiszcie w komentarzu, że to wy wygraliście te dwie gry, ja wam podeślę później, czy tam na Messengeru, Instagramie, czy tam w jakiś inny sposób podeślę wam C D, znaczy keje do, klucze do, do tej gry na Steamie. Dobra, dzisiaj kończymy odcinek. Tak. Jutro będziemy grać Minecrafta. Nubku. Nubku.